Słuchajcie, smutna to pora, już noc. Łukasz do mnie napisał, że odsubskrybowuje kanał, dlatego że wszedłem w politykę. Przede wszystkim to ja komentuję politykę, a nie wszedłem w nią. Nigdy nie uskuteczniałem działalności politycznej, a po drugie robię tak już od bardzo dawna, jeszcze na starym kanale, a na Facebooku to od wielu, wielu lat, więc będzie polityka na moim kanale. Co więcej, polityka to jest ten kanał właściwie, bo najwięcej uwagi zdobywam na shortach właśnie o tematyce politycznej, także polityka na tym kanale będzie się cały czas pojawiać. Niestety dla tych, którzy nie lubią moich komentarzy politycznych, możecie już opuścić ten kanał, a ci, którzy lubią, to zachęcam do subskrypcji.